Hello, witam Was u mnie w kiblu. Uznałam, że jako macie wakacje, to starsza koleżanka Wam co nieco doradzi, jeśli ktoś by chciał zrobić jakiś kolorowy łeb. A jako że mam doświadczenie, bo oczywiście miałam chyba każdy możliwy kolor na głowie, to lecimy. I to będzie ogólnie część pierwsza, bo ja tych rzeczy tutaj takich do włosów no nieco posiadam. I zacznijmy od mojego ulubionego koloru na włosach, czyli różowego.
Boże, muszę przestać tak machać tymi łapami.
Więc słuchaj, posiadam coś takiego do włosów, jest to toner z Only Bio Milkshake. I to daje taki delikatny efekt, bardziej właśnie taka truskaweczka. I można sobie go tutaj, wiecie, tak bezpośrednio na włosy dać. Fajnie to wygląda właśnie na pasemkach, ale też oczywiście można to, no nie wiem, miałam akurat tutaj taką pod ręką odżywkę i zmieszać to sobie na przykład w czymś takim. I w sumie wtedy też tego dużo produktu się nie zmarnuje. Ale jeśli Państwo by chciało mocniejszy efekt i dodatkowo tańszy, to słuchaj, nic innego jak płukanka. Płukaneczka różowa, można sobie ją dolać na przykład do wody albo tak samo właśnie wymieszać z odżywką. Ale pamiętajcie, że tutaj jak dacie trochę więcej niż kilka kropel, to efekt będzie mocny. No więc z płukanką nieco trzeba troszkę uważać, ale też zależy, jaki efekt chcecie. No bo jak chcecie właśnie taki fajny, mocniejszy różowy, no to wtedy idealnie. I też na takich jasno-brązowych ta płukanka złapie. Więc na razie tyle, do następnej części. Pa!